Patryk. 4 złote.
O, Patryk, dzięki za 4 złote.
Laj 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 koteczku miał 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 mru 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 laj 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 la. Major, nie daj się Knurowi, bo ty działalność masz i podatki płacisz, a on za twoje pieniądze żre i nic
Serdecznie pozdrawiam ich i życzę wesołych świąt, szczęścia, zdrowia.
Tych kotych miał, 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 miał.
więcej nie robi. Zrób dla całej ekipy z OSP ochroniera.
Bardzo ci dziękuję, koty miał, miał, miał. Bardzo ci dziękuję, kotku miał, miał, miał.
O, dzięki za 5 złotych.
Że wypiłeś mleczka, miał, miał, kup, kup, kup. Bardzo ci dziękuję, ty koteczku raby.
Major Król Konon Knur. 5 złotych.
Miał, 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 miał.
Weź powiedz Spaślakowi, żeby zamknął te bo się czyta jak Knur, a nie jak prezydent. Nie pozdrawiam Knura.
Bardzo ci dziękuję, że wypiłeś tą miseczkę mleczka, koteczku raby miał, miał, miał.
Wyzwaniają.
Ja ci zaśpiewam, ja ci zaśpiewam, ci śpiewam tą piosenkę, koteczku miły.
Tak jak małe dziecko, już słyszycie.
Miał, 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 miał.
Kabex. 5 złotych. Pozdrawiam Kornela Bożego.
Koteczku miły, miał, miał, miał. Mruczysz, uczysz, uczysz, mru, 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 mru.
A śnieg pada. Trochę. Wcześniej większy padał.
Ty koteczku mały, ty koteczku duży, mru, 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 mru.
No czekali, czekali. Myślę, obiecałem. Myślę, obiecałem, to myślę, zrobię.
Fekalne Yeti. 5 złotych.
Ty
Hello Major, ucisz tego Knura
Żeby nie oszukać.
koteczku mały,
Ale sami widzicie, jak to jest.
jajcatego. Umyj mu dupsko domestosem.
duży, mru, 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 mru.
Bardzo dziękuję, że oglądacie mnie, ale słyszycie, co tu się ogółem dzieje.
Jak ty fajnie mruczysz, ty koteczku raby.
Temu właśnie trzeba jak najszybciej wyprowadzić się stąd.
Mru, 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 mru. Mru, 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 mrucz dalej, koteczku.
Bo ja już się tutaj męczę, po prostu męczę się.
Duży, mrucz, mrucz, mrucz.
Młody.
Mrucz, koteczku duży, mrucz, mrucz, mrucz.
4 złote. Kupokawiarnia Płyn pozdrawia Majora, a Knur niech się wyprowadzi się z domu Wojciecha całe tę komunę.
Mrucz, koteczku duży, mrucz, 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 mrucz. Ja ci później dam jeszcze miseczkę mleka, a ty zrobisz chlup, chlup, chlup.
A dla dzieci śpiewa.
Chlup, chlup, chlup swoim języczkiem.
Po co to wyzwaniają?
Ty wspaniałe wypijesz drugą miseczkę
Daria. 4 złote. Hej Majorku, kiedy moglibyśmy się spotkać?
Powiedz, żeby tu.
mleczka, drugą miseczkę mleczka. Chlup, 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 chlup. Ty wypijesz drugą tą miseczkę mleczka.
To sobie na lód pójdę, dzisiaj piątek, rybę kupię.
Chlup, Krup, krup, krup. I pójdziesz spać, już mruczyć mru, mru, mru,
Knur Bozy. 4 złote.
Ma żono chwilę
mru, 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 mru.
Majorze, jak odpowiesz na to pytanie, to jeszcze 100
A niech tobie
Jakub.
złotych. Jeśli siostra ma 15 lat, a brat jest od niej o 2 lata starszy, to ile lat ma siostra?
przyśni się kocur, a niech tobie przyśni się kocur, a niech tobie przyśni się kocur, a
Pozdrawiam UUM.
Na pewno zdraisz.
ten kocur zamruczy, twoje dzieci będzie pilnować, twoje dzieci będzie pilnować.
Po co wydzwaniają? To nie słychać donate'ów.
Kaminek z Warszawy. 4 złote.
Mru, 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 mru.
Wojtek zobaczy, czy macie zamknięte drzwi, bo jakiś furgon chyba wlazł do domu, takie chrumkanie słychać ciągle.
Mru, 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 mru. La la tra la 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 la.
O 6 zł, dziękuję.
Tra la la tra la la tra la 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 la.
To ludzie sami widzą, jak to jest naprawdę.
Tra la la tra la la tra la la la
Pozdrawiam pana Majora, pozdrawiam
I mam takie prawo.
la.
pana Kononowicza. Jesteście dobrzy, robicie dobrze, jesteście jak duet najlepszy na świecie. Pozdrawiam.
Jakub Kłoda. 6 złotych.
No halo.
Pozdrowisz Wojtek Jakub z Mazur?